Witam serdecznie na gościnnej strzelnicy w Lublińcu Kochcice. Ja nazywam się Mariusz Brzeziak i bardzo się cieszę, że odwiedzili nas koledzy z okręgów wrocławskich, Legnickiego, jak i z zachodu, konkretnie z Monachium, na naszym bardzo gościnnym obiekcie i zapraszam do treningu. Generalnie na naszej strzelnicy mamy bardzo wiele osi. Są to 4 osie kompakt sportingowe. Nieraz bywa, że są to osie sportingowe. Tak to ostatnimi czasy staramy się pójść w tym kierunku, żeby strzelectwo sportingowe również się rozwijało.
A jaka jest różnica?
Przede wszystkim trajektorie, doloty, zgoła inne strzelanie, bardziej męskie strzelanie, jednak sportingowe, gdzie na świecie bardzo często, coraz częściej, coraz więcej tego sportinga się strzela. U nas niestety w kraju troszeczkę to w pewnym momencie obumarło, ale idziemy w tym kierunku, żeby to strzelectwo również rozwinąć, tak?
Ale Compact Sporting jest bliższe są to do tego.
Bliższe, tak. Generalnie pole kompakt sportingowe przeważnie jest to pole o wymiarach 40 na 25 metrów, gdzie stanowiska strzeleckie znajdują się od 4 do 8 metrów do wyznaczonego pola, tak? Są to rzutki stosunkowo bliskie, przecinające pole, zapadające, defilatory, tak? Kwestia jak gdyby już tutaj ustawiającego organizatora, jak te pole wyznaczy, choć tak jak mówię, są trajektorie obowiązkowe, które są wymagane i od tego nie możemy w żaden sposób odejść. Generalnie nasz obiekt jest czynny od wtorku do niedzieli, od godziny 10 praktycznie do ostatniego klienta. My jesteśmy tutaj dla Was, a dla strzelectwa, dla rozwoju strzelectwa, a nie wy dla nas, tak? Jeśli chodzi o sam obiekt, tak, faktycznie jest on daleko od wszelkich zabudowań, w środku, w szczerych polach, tak.
A noc? Nocne strzelanie?
Również co roku organizujemy parkour nocny, zawsze jest gdzieś to w okolicach października i takie strzelania przy sztucznym oświetleniu u nas również się odbywają.
Przyjedziemy, jak będzie czas.
Zapraszam serdecznie.
Super, a powiedz mi, no infrastruktura?
Strzelcy, którzy przyjeżdżają do nas na zawody czy na jakiś dłuższy weekend, mają tutaj gdzie się przespać, tak? Jest pełny zakres, jeśli chodzi o gastronomię, jest jedna restauracja w hotelu, restauracja letnia w sezonie dla dzieci, jelonkowa, parki linowe, Są tory dla gokardów, dla kładów, pole paintballowe, tak?
Paintball.
Oprócz strzelania osi kompakt sportingowych, pełny wielobój myśliwski, jak i oś na 25 metrów, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju pistolety, karabiny pneumatyczne, karabiny maszynowe, tak?
A jak z instruktorami? Ilu jest instruktorów cały czas na obiekcie?
Generalnie na stałe tych instruktorów jest 4, ale jeśli jest tutaj wzmożona ilość strzelców, to się tak wspomagamy kolegami z zewnątrz, więc nie ma takiej opcji, żeby tych instruktorów brakło, tak?
Czyli innymi słowy zawsze ktoś tu jest. Okej, super. Ale widziałem, że macie kupę broni też, macie swoją broń do wypożyczenia, tak?
Mamy kupę broni, naprawdę ten asortyment jest bardzo szeroki, więc poprzez kobiety do dorosłych, tak, osób, strzelców, każdy znajdzie coś dla siebie.
I rozumiem, że w przypadku strzelania z instruktorem nie wymagane jest pozwolenie na broń. Przyjeżdżam, mam instruktora, opłacam.
Tak, na obiekcie znajdują się instruktorzy z uprawnieniami, więc nie ma problemu. Pod opieką instruktora każdy może spróbować swoich sił. Generalnie, jak to przy strzelectwie kompakt sportingowym, używamy wiele technik strzelania. Są strzelcy u nas w kraju, którzy używają jedną technikę i na podstawie tej jednej techniki są w stanie strzelić wszystkie 100 rzutek. Są strzelcy, którzy używają nawet, wiem, do 10 technik. Najbardziej popularne techniki w Polsce jest to Maintain, jest Bidwell, jest Swing Through, jest Touch Pull Away. Staramy się dostosować te techniki pod daną trajektorię, tak? Czy to jest rzutek przychodzący, czy to jest rzutek odchodzący, opadający, czy to jest defilator, tak? Doświadczeni strzelcy wiedzą, którą technikę użyć. Generalnie po treningu czy po pokazie rzutek już wiedzą, jak podejść do danego rzutka, tak? Dlatego też strzelectwo troszkę się różni, jeśli chodzi o strzelanie trapa myśliwskiego czy sportowego, jak i skeeta myśliwskiego czy sportowego. Tutaj jednak trzeba użyć troszeczkę tych technik więcej. Może zaprezentuję i pokażę, jak bynajmniej ja staram się strzelić do danych rzutek, jakich technik użyję, tak? Po kolei jadąc mamy rzutka A, który jak gdyby jest takim defilatorem wpadającym w pole. Mamy do niego naprawdę wiele czasu, więc postaram się tego rzutka strzelić techniką maintaina, czyli wjeżdżając bezpośrednio przed rzutka, kiedy tylko w niego wjadę, będę ciągnął za spust. Bardzo ważne jest wyznaczenie sobie miejsca strzału. Moje miejsce strzału wyznaczam sobie. O!
Strzelony, tak jak mówiłem, maintainem. Kolejnym rzutkiem będzie rzutek rabitowy, rzutek C, który odbije nam się tutaj po trawie. Tego rzutka wypuszczę przed siebie i strzelę go techniką swing through, czyli od tyłu wyjeżdżam przed rzutka, ciągnę za spust. O! Rzutek mnie wyprzedził, dogoniłem, wyjechałem przed niego, błyskawicznie pociągnąłem za spust. Kolejnym rzutkiem będzie rzutek D, loper, którego również strzelę maintainem, czyli nie pozwolę mu się dać wyprzedzić. Wjadę praktycznie w linii pionowej w tor lotu rzutka. Jak tylko wjadę, pociągnę za spust. Wyznaczam miejsce strzału, robię delikatny najazd, komenda O, rzutek zniknął. Rzutek E. Rzutek E jest bardzo ciekawym rzutkiem, którego postaram się wypuścić przed lufę, dotknąć chwilę, pojadę na tylnej jego krawędzi, odjeżdżając oddam strzał. Tak zwana technika touch pull away. Wyznaczam miejsce strzału na jego opadzie, zbliżam się w kierunku maszyny, podaję komendę O, dotykam, odjeżdżam od rzutka, odklejając się, rzutek dostaję. Rzutek F jest to rzutek MIDI. Jest to taki typowy defilator, choć bardzo krótki, nisko nad ziemią. Można by go spróbować strzelić dwoma technikami, czyli można strzelić go maintainem, nie dać mu się wyprzedzić, ale również można by go strzelić na swing through, czyli na przecięciu, tak? Rzutek nas mija, ja go mijam, ciągnąc za spust. Mimo wszystko spróbuję go strzelić maintainem, nie dam mu się wyprzedzić. O! Rzutek dostaję. Wybór techniki uważam za dobry, więc możemy przejść do kolejnego rzutka. Rzutek A, jest to rzutek za pleców. No i tutaj nieuchronnie jest to bardzo szybki rzutek wyrzucający. Trzeba tego rzutka spróbować, bynajmniej ja spróbuję go strzelić metodą swing through na przecięciu. Rzutek wyjdzie, dogonię go poniżej jego trajektorii, przecinając, oddam strzał. Wyznaczam miejsce strzału, bardzo precyzyjnie, nie jest to łatwy rzutek. Najeżdżam od lufy do maszyny w połowie, spoglądam na jego wylot, rzutka wypuszczę, przegonię i oddam strzał. O!
I tak to mniej więcej wygląda, żeby zaplanować sobie strzał, zaplanować sobie miejsce strzału, zaplanować sobie wybór techniki, którą będzie się strzelało. Bardzo ważne jest, bardzo istotne jest również planowanie, kiedy strzelamy dublety. Czy to są dublety po strzale, a szczególnie dublety symultaniczne. Wtedy musimy umieć strzelać rzutki w różnych fazach toru lotu, tak? W pierwszej fazie, w drugiej fazie bądź trzeciej fazie, kiedy rzutek opada. To wszystko musi nastąpić na stanowisku przed oddaniem strzału. Jeżeli to wszystko zgramy do kupy, to naprawdę strzelanie Compact Sportinga okaże się bardzo przyjemne. No i będziemy strzelali czyste serie.
Chłopy! Strzelamy!
Da. Da.
Skurczybyk.
Dziękuję. Da. Da. Pył. Da.
Da.
Możemy strzelać do niego.
Zamek domknięty, czy wszystko jest ok?
Mogę jednym okiem?
Z tej pozycji tego nie widzisz. Tak samo odpięcie magazynka jest łatwiejsze, przystosowane się do
Możesz o jednym, możesz dwoma. Strzelaj!
Wystarczy?
przestrzeni robocza, tak? Czyli tutaj się powinno to robić.
No, naciśnij spust.
Tak też nie, bo tak zrobisz kąty, ale na strzelinie, nie?
Jeszcze raz.
Żeby robić to w tym miejscu. Tutaj tylko strzelam.
No super, ale patrz ile trafień.
Jeszcze.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W głowę trafiłeś gościa, bandytę?
No.
Super. Z pistoletu czy z karabinu?
Z karabinu.
Z karabinu? Wow. Słuchajcie, tutaj jest trochę jak na placu zabaw, nie? Chłopcy się dorwali do placu zabaw i nie potrafią odpuścić. Za dużo tu jest osi. Ta strzelnica jest beznadziejna, bo jest za dużo osi. I można wystrzelać karton amunicji w dzień.
Prawie puste.
Idźcie tam się chłopaki ustawić, a tu kolegę nakręcę chwilę.
Jestem Jakub Kuroń.
Od kiedy strzelasz?
Odkąd pamiętam.
<laughs> Okej. Ile teraz masz lat?
13.
Super. To strzelasz trapa?
Trap olimpijskiego.
Super, pokaż nam.
U? U? U?
Ale do tego faktycznie bardziej żywiołowe jest.
Kurczę.
Czego na szczęście nie wie.
A! Co za...
Może być.
Doganiaj gościa! Doganiaj! Dawaj, tata! Jesteś mistrzem ognia! Dawaj, tata! Jesteś mistrzem ognia! Dawaj, tata! Jesteś mistrzem ognia! Dawaj, tata! Dawaj, tata!
Taki dorosły facet.
Tata, tata, tata!
Dzieci się pobawią.
Ja żałuję, że nie sprawdzone zostały czasy.
Zaraz pójdziemy sprawdzić.
Robert od razu mówił, że ten dla Mikołaj.
To chodź od razu. Idziemy sprawdzić czas. No to ostatni jedzie na tym.
A skąd będziecie
Na byku.
Na byku.
wiedzieli, który jest który?
No jak, mamy. Ten najlepszy to ja widziałem, że ja miałem.
Dzieci się pobawią. Przyjedźcie, dzieci się pobawią.
No.
Idziemy na go-karta, dzieci?
Wiesz, D to jest początkująca.
Ale
Słuchaj, na szkoleniach jest mało osób. Ula.
tam się wszystko przewinie po jednym.
Ulcia, ja się chyba do A zapisałam, bo ty wysyłasz zgłoszenie. Zapisałam się do A, bo na szkoleniu.
Ty do A się zapisać.
Na szkoleniu nie ma tych, co jeżdżą w grupie A. Nie ma tych, co na rundach jeżdżą tak samo.
Aha, okej, dlatego grupa śmierci. No to dobrze, no to ty jest, ale to
Da. A!
Teraz niebieski.
Ja się na kolorach nie znam. Da.
Nie, ja nawet nie strzelam tego.
Czemu? No dawaj, no co jest? Bardzo ładnie. Da. Da. Tak.
Trzeba, musimy chłopaki razem iść.
Ja
Czemu nie gracie?
Może takimi gumami niż te.
Nie mamy już siły.
Serio?
No.
A oni dalej grają?
Tak, bo oni mają siłę.
To w sumie dzieciaki grają.
Tutaj są atrakcje wyłącznie dla dzieci, ale i tych małych, i tych bardzo dużych.
Takich dużych też.
Jakby był jeszcze tor wyścigowy dla motocykli, apelujemy, nie? Apelujemy o tor wyścigowy dla motocykli małych pojemności i my tu przyjeżdżamy na miesiąc i nie wychodzimy stąd. Tak. No, tego jednego nam brakuje. Mogłaby mi pan nie szeleścić do filmu? Dziękuję.